Niezwykle ważne spotkanie w Polskiej Lidze Baseballu między KSB Wrocław, czyli wicemistrzami Polski z zeszłego sezonu, a Stal Kutno, mistrzami Polski, zakończył się dwukrotnym zwycięstwem tych drugich, raz 15-0, a drugi 2-0. KSB nie sprawiało wrażenia tej samej, pewnej siebie i zdyscyplinowanej drużyny jak z pierwszych meczów. Dużo błędów indywidualnych w pierwszym meczu na zakrzowskim boisku przyczyniło się do tak wysokiej porażki.
Kutno's a strong team. They have a lot of strong players, and they can hit really well.
Kutno to silna drużyna, mają sporo gwiazd, którzy potrafią mocno odbić piłkę, jak i grać w obronie.
They can play defense really well.
Prawdą jest, że sami im też sporo pomogliśmy licznymi pomyłkami.
We helped them a lot, and we made a lot of mistakes.
Nie potrafiliśmy odbijać piłki, chyba mieliśmy 2 czy 3 dobre odbicia na cały mecz.
We couldn't hit well. I think maybe we had 2 or 3 hits total in the whole match.
Wiesz, jak grasz źle przeciwko dobrej drużynie, to wynik nie może być inny niż ten.
And when you play bad against a good team, the result isn't going to be <laughs> very good, and we saw that today.
Trener Stali Kutno Przemysław Kubicki nie spodziewał się tak wysokiej wygranej i spokojnej gry swoich zawodników na tak gorącym terenie.
Jak najbardziej. Nie ukrywam, że przed tym spotkaniem obawialiśmy się tego meczu, bo no jednak Wrocław w tamtym roku wywalczył był wicemistrzostwo Polski i widzieliśmy, że będzie no, dość trudnym naszym dzisiejszym przeciwnikiem. Powiem tak, w dniu dzisiejszym my kontrolowaliśmy od samego początku ten mecz. Po stronie Wrocławia ten mecz im się w ogóle nie układa. Mnóstwo błędów mieli, my po prostu graliśmy swój baseball, wszystko kontrolowane i ten mecz się skończył po prostu dobrze dla nas.
Nie jest tajemnicą, że Stal Kutno posiada bardzo nowoczesną bazę treningową do baseballu nie tylko na skalę Polski, ale całej Europy. Po kilku latach wspólnych treningów w tak dobrej bazie kibice baseballu z Kutna doczekali się naprawdę mocnej drużyny, która liczy się w polskiej lidze.
Ja myślę, baza treningowa jak baza treningowa. Ja myślę, że tutaj jest ogólnie kwestia zaangażowania się zawodników i podejścia zawodników do wszystkiego, prawda? W Polsce ogólnie jest problem w naszej dyscyplinie, ponieważ to jest sport amatorski, dużo osób pracuje i ciężko jest pogodzić tą pracę z grą w baseball po prostu.
Walka o mistrza Polski trwa, ale tymi zwycięstwami Stal Kutno bardzo uciekło reszcie stawki. W tym sezonie walczą jeszcze o Superpuchar.
Ja powiem tak, jak najbardziej każdy zespół, zdobywając Mistrzostwo Polski, w kolejnym roku chce go obronić. Mamy taki cel. Czy się go uda zrealizować? Odpowiem na to pytanie na koniec sezonu.
Wrocławianie następny mecz zagrają jeszcze raz z liderami, tym razem na ich boisku 31 maja.